Dla mnie najciekawsze w tej chwili są dwa procesy. Jeden to bym powiedział pewnej reakcji właśnie na tą presję czasu, możliwości jakby partycypacji uczestników w komentowaniu, nawet wręcz współtworzeniu i powrót do takich, można powiedzieć, klasycznych form. To jest jakby renesans książki drukowanej, czy w ogóle form analogowych, prawda? W muzyce to jest renesans płyty winylowej jako nośnika muzyki i tego związanego z nią formatu albumu, prawda? To wszystko zaczyna jakoś wracać jako taka tęsknota za tym, żeby jednak artysta miał pełną kontrolę, prawda, nad integralnością dzieła. To jest bardzo silne, ale jest drugi nurt, z kolei znacznie moim zdaniem ciekawszy, to jest sztuki, która próbuje percypować zmianę antropologiczną wywołaną przez nowe media i pojawienie się technologii cyfrowych. To znaczy to, że dzięki nim żyjemy w przestrzeni, która ma więcej wymiarów niż miała wcześniej. No bo ta klasyczna przestrzeń, no, trójwymiarowa, to tak jakby fizyczność jakby nam mówiła, gdzie jesteśmy. Teraz jeszcze doszedł ten wymiar czasami zwany wirtualnym, ale który my dotychczas przedstawiliśmy jako opozycję, że jesteśmy albo w rzeczywistości rzeczywistej, albo wirtualnej. Dzisiaj odkrywamy, że to jest po prostu nowa rzeczywistość o charakterze hybrydowym. I teraz jakby ta sztuka awangardowa, którą można było chociażby oglądać we Wrocławiu niedawno na Biennale Sztuki Mediów, właśnie próbuje wyrazić doświadczenie człowieka, czy jakby różnego typu doznania estetyczne w tych nowych już wymiarach, gdzie inaczej rozumiemy czas, inaczej rozumiemy przestrzeń, prawda? I te dwa, jakby z jednej strony nurt konserwatywny, nazwijmy, powrotu do starych, sprawdzonych form, ale drugi awangardowy, który próbuje nas pokazać, czy zrozumieć doświadczenie właśnie w nowej przestrzeni społecznej.